Dzień dobry, Kuba Midel z tej strony, Sztuka Równowagi Finansowej. Żart oczywiście. Pozdrawiamy Kubę Midla. A dlaczego tak dzisiaj zacząłem? Ponieważ no nie samymi kryptowalutami człowiek żyje i dzisiaj temat taki właśnie bardziej z podwórka Kuby Midla. Chciałem Wam pokazać jedno mieszkanie, które właśnie mi się sprzedało z portfolio i trochę też zapytać Was, co myślicie o tym, o inwestowaniu w nieruchomości właśnie w tym momencie. No bo takie są chwile teraz nie za bardzo, myślę, ku temu sprzyjające w związku z tymi wszystkimi konfliktami, ale nie mam jakiegoś takiego jednego swojego zdania 100%, więc napiszcie w komentarzu, bo czasami te filmy już mają jakieś tam paręset wyświetleń, więc myślę, że przez tą platformę też jestem w stanie tutaj dostać jakiś feedback od Was, a jestem go bardzo ciekaw. A wracając do tego, co tutaj dzisiaj pokażę, to pojedziemy sobie do mieszkania i też zastanawiam się, czy zgadniecie, w jakiej cenie za metra sprzedało się to mieszkanie. Także zapraszam, przenosimy się za chwilę na Grójecką w Warszawie. No dobrze, to jesteśmy na miejscu. Tak jak już chyba wcześniej powiedziałem, mieszkanie jest przy ulicy Grójeckiej w Warszawie. Jeżeli dźwięk nie jest jakaś petarda, to wybaczcie, ale no nie byłem przygotowany na to, że będę tutaj coś nagrywał i mam ze sobą tylko taki jeden mikrofon kierunkowy, także coś tam może być trochę gorzej słychać, ale mam nadzieję, że damy radę. Więc pobawmy się tak trochę i zaraz Wam pokażę, jak to mieszkanie wygląda, a Wy napiszcie proszę w komentarzu waszym zdaniem, ile to mieszkanie mogło się sprzedać z metra. Jeżeli powiedzmy będzie, nie wiem, 50 łapek pod tym filmem w górę, to też podam swoją odpowiedź faktycznie, za ile to się sprzedało. I mam nadzieję, że faktycznie wbijemy te łapki, bo to trochę pomaga i może dojdzie gdzieś dalej trochę ten film. Będzie mi bardzo miło. Także teraz oglądamy, zaraz Wam to pokażę wszystko. A więc mieszkanie jest w takim już starszym bloku, tak zwana rama H. No i zaraz Wam się postaram pokazać, jak wygląda ta klatka i w ogóle, i w ogóle. Więc za chwilę będziemy w środku i powiem Wam też coś więcej na temat tego mieszkania.
Generalnie sama klatka jest w miarę odnowiona i no nie jest tak staro, staro, jak to czasami bywa w tych budynkach, ale też nie jest to jakiś perfekcyjny stan. O, zaraz otworzę i za moment już wchodzimy. No dobra, wchodzimy. Oczywiście zapomniałem zabrać kluczy z samochodu. No ale już jesteśmy. Także obczajcie sobie tak na szybko, jak mniej więcej wygląda tutaj klatka i tak dalej. Mieszkanie jest w bloku z windą. Ta winda nie jest oczywiście jakaś też taka cudowna i piękna. No ale jest o tyle dobrze. I mieszkanie jest na piątym piętrze. Takie też dosyć nietypowe rozwiązanie, ponieważ trzeba pół piętra wejść od windy i dopiero jesteśmy na właściwym piętrze. No i tutaj już otwieramy, zaraz sobie obczajcie. A więc tak to się prezentuje. Jest to mieszkanie dwupokojowe z oddzielną kuchnią. Jakieś tutaj mamy szafki i tak dalej. Generalnie przyszedłem, bo nie byłem pewien, czy zostawiłem otwartą lodówkę, a nie chciałem, żeby tutaj coś się skisiło. <laughs> No i tutaj taki większy pokój. Historia mieszkania jest generalnie taka, że było wynajmowane przez jakiś tam czas mniej więcej 2 lat. No, nie było zrobione tak tip-top, bardzo, bardzo idealnie, ale zostało odświeżone, wymienione podłogi i tak dalej. Zrobiona kuchnia, łazienka trochę odświeżona. No i tak się to wynajmowało, wynajmowało, aż teraz właśnie już zostało sprzedane. Tu jeszcze widzicie, jest na przykład od starej toalety zawór zostawiony tak u góry, więc to też wypadałoby jakoś sobie przerobić, żeby było to powiedzmy bardziej nowoczesne. No i mieszkanie ma 37 metrów. <laughs> Są nowe okna wstawione. No i mniej więcej tak to się kształtuje.
No dobra, więc mieszkanie, tak jak powiedziałem, 37 metrów przy Grójeckiej w Warszawie. Dwa pokoje, kuchnia oddzielna, czyste, schludne, nie jakieś mega nowoczesne, ale odświeżone. No i teraz, tak jak mówiłem, obstawiajcie, ile myślicie, że coś takiego za metr się może teraz w Warszawie na Ochocie sprzedawać. I też no, chciałem tutaj właśnie zobaczyć, jakie macie opinie co do dalszych jakichś inwestycji w tym momencie w nieruchomości. No bo jednak czasy są takie dosyć nietypowe, dziwne, dzieją się różne rzeczy i tak naprawdę sam to trochę rozkminiam, czy to jest dobry temat na teraz. Zwróćmy uwagę też, że no jeżeli w jakikolwiek sposób by tutaj konflikt się rozgrywał również z zaangażowaniem się Polski, no to jednak te ceny nieruchomości myślę, że mogą znacznie stracić na wartości. No i dajcie znać po prostu, co wy robicie, czy też jakoś jesteście zaangażowani w ogóle w nieruchomości i czy uważacie, że takie inwestowanie jak Kuba Midel ma w ogóle teraz sens i przyszłość. Ja myślę, że tam w komentarzach możemy coś bardziej popolemizować na ten temat. Też chętnie napiszę, jeżeli ktoś się w to faktycznie będzie miał ochotę zaangażować, jakie jest moje zdanie. Także czekam na wasze info. I sorry, że jakiś nie mega profesjonalny film, ale no tutaj nie mam jakiejś ekipy <laughs> do tego nagrywania. Także mam nadzieję, że to też w jakiś sposób może będzie fajne rozwiązanie tutaj w ten sposób sobie pogadać na takie tematy. Do następnego, do zobaczenia, trzymajcie, hej.